Od początku roku szkolnego współpracuję z nową klasą, jest to klasa 4A. Rozpoczynamy wspólną edukację, uczymy się razem matematyki. Pokazałem im zupełnie niedawno, jak świetnie można bawić się papierem. I właśnie klasa 4A zaproponowała, abym pokazał na filmie, jak wykonać gwiazdę ninja, czteroramienną gwiazdę ninja zwaną shuriken. Shuriken to taka propozycja od uczniów klasy 4A, ponieważ tutaj są same figury geometryczne, są kwadraty, jest kwadrat duży, cztery kwadraty mniejsze, kwadrat duży albo cztery kwadraty mniejsze i są trójkąty prostokątne przyłożone do boków kwadratu, albo można też traktować te cztery ramiona jako piękny obraz trapezu prostokątnego. Tu są cztery trapezy prostokątne, które tworzą właśnie tą gwiazdę Ninja Shuriken. No to zabieramy się do pracy. Taka gwiazda będzie zrobiona z dwóch prostokątów. Zdecydowana większość układanek origami zaczyna się od kwadratu. Natomiast tutaj wybrałem taką gwiazdę shuriken, która jest wykonana z bazy prostokątnej. Tylko że to nie może być zwykły prostokąt, to musi być prostokąt, który jest taki bardzo ciekawy. To znaczy długość tego prostokąta musi być dwa razy większa jak szerokość. Czyli inaczej rzecz biorąc, ten prostokąt ma wewnątrz dwa kwadraty, a więc dalej jednak kwadraty dominują w sztuce origami. Kwadrat to podstawa jednak. Zobaczcie, zginam prostokąt na pół i to jest pierwsze zagięcie. Oczywiście zawsze się troszczę, aby wierzchołki i boki przylegały do siebie. Jeżeli widzę, że to nastąpiło, dopiero wtedy zaprasowuję.
Tak jak sobie mówiliśmy, dobrze zaprasować te linie zgięcia jakimś przedmiotem, ołówkiem, liniałem. Ja akurat używam ekierki. No i tak jak na żadnym innym przedmiocie, na matematyce bardzo miłe i mile widziane jest przeginanie. Jak zagiąłem w jedną stronę, odwracam papier i ta sama linia zgięcia, tylko w przeciwnym kierunku przeginamy. Chodzi o to, żeby linia zgięcia była utrwalona. Czyli prostokąt zgięty na pół. Teraz ten wierzchołek, właściwie połowa długości, będzie przyłożona do tej linii zgięcia, którą utworzyłem. Powstanie taki trójkąt za chwilę. Na razie powstanie trapez prostokątny. Proszę bardzo, z jednej strony. Podobnie po drugiej stronie. Tym razem ta krawędź, druga połowa długości jest przyłożona do linii zgięcia, którą przed chwilą uczyniłem, składając prostokąt na pół. Jeżeli przylega, no to dbając o to, żeby kąty były ostre, zaprasowuję. Linijka O. I teraz mam coś, co wygląda jak szczyt domu albo namiot taki tradycyjny. Muszę ten długi pasek prostokątny odciąć. Można to zrobić dokładnie. Żeby to zrobić dokładnie, to wystarczy narysować linię ołówkiem wzdłuż krawędzi trójkątów. Wtedy jak wyprostuję te trójkąty, jak odegnę, to linia cięcia zostaje. O. Na chwilę wyprostuję, żeby mi nie przeszkadzało albo żebym nie obciął niepotrzebnie trójkątów. No i teraz wzdłuż narysowanej linii nożyczki robią swoje. Dzięki temu uzyskałem właśnie taki prostokąt, o którym przed chwilą mówiłem. Ten pasek jest chwilowo niepotrzebny. A mam teraz prostokąt, który ma wewnątrz dwa kwadraty, dokładnie to widać. Zresztą jak złożę na pół, proszę bardzo, jest jeden kwadrat. Jeden żółty kwadrat. Jak otworzę, tak jak książkę bym otworzył, mam prostokąt, ale wewnątrz którego znajdują się dwa kwadraty. Szerokość występuje dwa razy na długości. To jest jeden prostokąt przygotowany. Identycznie postępuję z drugim. I teraz mam dwa identyczne prostokąty. Z tych dwóch prostokątów właśnie powstanie shuriken. No i teraz bawimy się dalej. Należy ten prostokąt zgiąć dokładnie na połowę. Znowu dbam o to, żeby wierzchołki i krawędzie przylegały. Jak już przylegają, to wtedy delikatnie dociskam, dociskam. Sprawdzam, czy jest równo. Może być. Zaprasowuję. Długi taki prostokąt, który mogę otworzyć. Wtedy wygląda jak książka. To samo zagięcie na drugim prostokącie. Znowu na pół. Zgadza się, może być. Wierzchołki do wierzchołków, krawędzie do krawędzi, żeby przylegały. Jak przylegają, dociskamy, dociskamy, zaprasowujemy. No i mam dwa identyczne prostokąty, takie bardzo długie i bardzo wąskie, wąski, długi. Te prostokąty teraz układam otwarciem ku dołowi. U góry jest część złączona, a na dole jest otwarta. No i teraz ten pierwszy jasny, ten jasny prostokąt, utrwalam tą linię zagięcia na pół, bo ona będzie teraz istotna. I teraz tak, ten prostokąt, który jest od połowy tu po lewej stronie, zaginam ku dołowi, dbając o to, żeby dokładnie wzdłuż tej linii, która przechodzi przez środek tego prostokąta, ustawić ten dolny prostokąt. Ten lewy prostokąt, o, i powstaje mi trapez prostokątny. W tym drugim, w tym ciemnym, będzie zagięcie w przeciwnym kierunku, ku górze, o tak. Do tej samej krawędzi przykładamy. Wszystko identycznie, tylko tutaj ku dołowi, a tu ku górze. Teraz w tym jasnym prostokącie, ten po prawej stronie, zaginam w tym kierunku. Natomiast tu odwrotnie. Ten był do góry, a ten na dół.
Nie jest skomplikowane. Mogę już zaprasować wszystkie linie. Tutaj mam dwa trapezy prostokątne. Dwa trapezy prostokątne. Po odwróceniu mam piękny równoległobok i na dolnej i górnej podstawie równoległoboku jest przyklejony kwadrat. Identyczna sytuacja jest tutaj. No i teraz po tej stronie właśnie, gdzie jest równoległobok i trójkąt, i kwadraty, przepraszam, będę kwadrat zaginał wzdłuż przekątnej. Mówiliśmy sobie o tej linii. Taka linia w kwadracie, która jest poprowadzona od jednego kąta do drugiego kąta, mówimy na nią przekątną. I teraz zobaczcie, robię takie zagięcie właśnie wzdłuż przekątnej, żeby powstało mi za chwilę coś. O, tu mam kąt prosty, taka litera L. Odwracam i po drugiej stronie identycznie, znowu wzdłuż tej przekątnej zaginam i powstaje mi, szukałem pewnych analogii, żebyście zapamiętali, jak to się robi. Mnie to się kojarzy z taką literką Z, tylko taką wyprostowaną. Z ma taką bardziej skośną tą pionową część, a u nas jest tak na baczność. O, i to jest prawie wszystko. Tylko zaprasować, żeby się nie odginało, zaprasować. Podobnie postępuję z równoległobokiem fioletowym. Tutaj znowu też będę tak kombinował, żeby to Z powstało. Najpierw kąt prosty. Zginam dolny kwadrat wzdłuż przekątnej. I teraz górny kwadrat, który po obróceniu jest dolnym. Nomen omen. Proszę bardzo, tutaj też ku górze. I mam też taką literkę Z postawioną na baczność. Tak naprawdę to są równoległoboki, dwa równoległoboki i tutaj są trójkąty przy podstawie. Trójkąty równoramienne. Żeby uzyskać takie zgięcie, które się przyda później, można te trójkąty wgiąć do środka, tak żeby powstał już tylko jeden równoległobok. Ten z dołu i ten z góry. Trójkąt składam tak i patrzcie, jest piękny równoległobok. Wzorcowy równoległobok. Doprasować po jednej i po drugiej stronie. I to jest cała, cała robota. Podobnie tu. Te trójkąty, które są, tu jest równoległobok i tu są te dwa trójkąty. Też je wginam ku górze. Też chodzi mi o to, żeby pozostał tylko sam równoległobok. Proszę bardzo. Zaginam, zaprasowuję wszystkie krawędzie po jednej, po drugiej stronie.
Piękne dwa równoległoboki, śliczne. No i to jest koniec zaginania. Teraz już będziemy tylko składać. Ostatni etap tworzenia gwiazdy ninja. Mam poskładane żółte figury, mam poskładane te fioletowe. Teraz muszę je ze sobą połączyć. Żółty segment jest ułożony w kształcie tej umownej literki Z, natomiast ten fioletowy odwracam na drugą stronę, gdzie są dwa trójkąty, które są połączone podstawami. Teraz ten ciemny delikatnie nasuwam na ten jasny i tak ustawiam, żeby można było dolny róg schować do kieszonki i górny róg też tutaj schować do kieszonki. Tu musi mi powstać taka szachownica. W miarę tak to zagospodarować, żeby układało się w połowie. Przewracam na drugą stronę i powtarzam ten zabieg. Muszę trochę przesunąć, o tak. I znowu do żółtej kieszonki teraz fioletowy narożnik chowam do żółtej kieszonki, do tego równoległego boku żółtego. O, o, o. I ten drugi tak samo chowam do żółtej kieszonki. Oto jest, oto ona. Shuriken. Żółto-fioletowy shuriken. Piękna figura geometryczna. To jest trapez prostokątny, to jest trapez prostokątny, cztery trapezy prostokątne. Albo jak się przyjrzeć, to można zauważyć, że to jest kwadrat, jeden duży kwadrat, cztery trójkąty prostokątne i tak dalej, i tak dalej. Trzymam za Was kciuki. Mam nadzieję, że uda Wam się złożyć równie ładne. Pozdrawiam, czwarta A. Do zobaczenia w szkole. Pochwalcie się, co Wam się udało złożyć. Do widzenia.